Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił nad niego w postaci cielesnej, niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski
Niech w nauce swojej pokład nam z nieba, niech ją pojmie z łatwością, utrzymamy ze stałością, a jej światło oświecenie dobrem będzie utwierdzeni. Narodzenie Pańskie to objawienie oblicza Boga. W tym małym dzieciątku Bóg ukazuje swoje oblicze. Taki On jest. Tak Cię kocha, że w tej miłości do Ciebie godzi się być kompletnie bezbronnym. Takim łatwym do zranienia i do skrzywdzenia. I On podejmuje to ryzyko, że skrzywdzisz Go, byle tylko być z Tobą, żebyś nie musiał się Go bać. Taki On jest. Objawia swoje oblicze w narodzeniu. Z narodzeniem tradycja Kościoła wiąże jeszcze dwa wydarzenia. Oczywiście pełnym objawieniem oblicza Boga jest krzyż. Ale te trzy wydarzenia związane ze sobą, one do krzyża prowadzą.
Drugim wydarzeniem jest wesele w Kanie Galilejskiej, gdzie Pan Jezus czyni pierwszy znak. I to jest znak, który należy odczytać. To jest wesele. Człowiek, który został stworzony z miłości dla miłości, żeby pięknie wzrastać i budować cudowne relacje miłości. Ale to wesele nie ma smaku, tam nie ma wina. Tam jest woda, która podtrzymuje życie, ale woda jest smutna. W wodzie nie ma radości, nie ma koloru, nie ma zapachu. Tego wszystkiego nam brakuje i rzeczywiście to jest nasza sytuacja. Jesteśmy wszyscy poranieni grzechem. Mamy ogromne pragnienie miłości, a jednocześnie jesteśmy wciąż w doświadczeniu jej braku. Ta miłość, która gdzieś nam umyka, wycieka z nas, nie ma jej w nas. Musimy ją nieustannie otrzymywać. Chrystus przychodzi, żeby to wszystko naprawić, żeby zająć się tym, co grzech w nas zepsuł. Przychodzi, żeby tę wodę, ten brak smaku, brak radości, brak koloru, żeby przemienić to w wino, żeby przywrócić nam życie, ale żeby dać nam życie, On będzie musiał to życie oddać, będzie musiał umrzeć. Kolejne objawienie oblicza Boga. I trzecie wydarzenie to dzisiejsze święto. Święto Chrztu Pańskiego. Chrystus przychodzi nad rzekę Jordan, gdzie Jan, jego kuzyn, chrzci. Chrzest Janowy nie był sakramentem. To był chrzest z wody, to był chrzest pragnienia, symbol, znak. Ludzie przychodzili tam, przygotowując się do prawdziwego chrztu, do prawdziwej przemiany, do spotkania z Chrystusem, który przychodzi i chrzci Duchem Świętym i ogniem. Ludzie przychodzili do Jana, żeby w pragnieniu wyrazić swoją potrzebę nawrócenia, przemiany życia, żeby symbolicznie, wchodząc do wody, zostawić w tej wodzie cały swój brud, wszystkie swoje grzechy, żeby ta woda, woda Jordanu, woda świętej rzeki, woda Słowa Bożego, żeby to wszystko wypłukała z nich, żeby zabrała symbolicznie. Chrystus, który w ten sposób rozpoczyna swoją działalność publiczną, przychodzi i staje w kolejce z grzesznikami. On, który z grzechem nie ma nic wspólnego, nigdy grzechu nie popełnił, stał się podobnym do nas we wszystkim, oprócz grzechu. We wszystkim, ale oprócz grzechu. I On, przeczysty, staje w kolejce z grzesznikami. Miesza się z nami.
Nie przychodzi z wyciągniętym paluchem i mówi: zmieńcie się i wtedy zobaczymy, może udzielę wam jakiejś łaski, ale najpierw weź się za siebie. Nie, On przychodzi i wchodzi w naszą rzeczywistość, bo On przychodzi po to, żeby się tym zająć, żeby to, co w nas chore, uzdrowić, żeby to, z czym nie dajemy sobie rady, wziąć sobie. Przychodzi i miesza się z grzesznikami. I kiedy wchodzi do Jordanu, nie musi tego robić, bo On nie ma grzechu. On nie musi się obmyć, ale wchodzi do tej rzeki i staje na jej dnie. I ta rzeka nie obmywa go. On tam wchodzi po to, żeby wziąć sobie to wszystko, co ludzie tam zostawili. Cały ten brud. On po to tam wchodzi. I staje na dnie tej rzeki, to znaczy on staje tam i dociera tam, chce dotrzeć tam, gdzie ty czujesz się kompletnym dnem, gdzie nie wierzysz w siebie, gdzie nie potrafisz, nie umiesz, gdzie otworzyłeś się na te wszystkie opinie na twój temat, że jesteś kompletnie do niczego. Wchodzi w twoje frustracje, wymęczenia, w twoją niewiarę w siebie, w innych. Idzie tam, gdzie czujesz się dnem, idzie na twoje dno. Idzie tam z całą potęgą, z całym pięknem miłości Ojca. On tam, w twoje dno, przynosi serce Ojca. Taki On jest. I bierze sobie to wszystko, z czym ty sobie nie radzisz. Obarcza się twoim brudem, obarcza się twoim grzechem i w taki sposób wychodzi z Jordanu, wynosząc to wszystko, co jest w nas grzeszne. I przedstawia to Ojcu i modli się. I jest gotowy już umierać za ciebie. I wtedy rozdziera się niebo. To jest cudowne. Tekst grecki używa dokładnie takiego słowa. My mamy rozwarło się, otworzyło się niebo. Ale to jest słowo, które wyraża ogromną potrzebę, ogromną gwałtowność. To jest tak, jakby ktoś chciał odpakować prezent i nie dawał rady i ponieważ tak mu zależy, żeby jak najszybciej, jak najszybciej rozdziera ten papier, rozdziera. Rozdarło się niebo. I ojciec zachwycony otoczył tego swojego synka, człowieka, prawdziwego człowieka, który jest gotowy, żeby kochać bezgranicznie, kochać do ostatecznych konsekwencji. On jest gotowy, żeby wziąć sobie te wszystkie grzechy i umrzeć z miłości za każdego człowieka. I ojciec, bo to jego serce, taki on jest, widzi tego synka, który czyni to, co jest wolą ojca. Rozdziera niebo, patrzy na niego, otacza go swoją miłością, gołębica, Duch Święty, miłość. Otacza go swoją miłością i widzi tego człowieka, który jest w miłości Ojca. I mówi, jaki on jest piękny. To jest mój synek. Cudowny, mam w nim upodobanie.
To zdanie jest dla Ciebie, bo ono jest o Tobie. Chrystus, który to usłyszał dla Ciebie, to zostało powiedziane dla Ciebie. Ze względu na Ciebie Ojciec rozdziera niebo. Patrzy na Ciebie i mówi: jesteś moim ukochanym synkiem, jesteś moją umiłowaną córeczką, mam w Tobie upodobanie, to znaczy ja sobie nie wyobrażam, żeby Ciebie nie było. Tak, ja wiem, że jesteś poturbowana grzechem, poraniona. Wiem, znam Twoją historię, ale to nie zmienia faktu, że w moich oczach, dla mnie, jesteś umiłowanym synkiem, ukochaną córeczką. I ja naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby Ciebie nie było. Ty myślisz, że jesteś jakimś problemem, problemem do rozwiązania, a ja chcę Ci powiedzieć, że jesteś cudem do podziwiania. Jesteś cudem w moich oczach. Jesteś dziełem moich rąk. Jesteś wylaniem mojego serca. Wiecie, to jest cudowna wiadomość, z którą kończymy czas Bożego Narodzenia. Bóg mówi Tobie dzisiaj: jesteś cudem. Jesteś cudem. Tak, słabym, kruchym, nieporadnym, ale cudem. Uwierz w to. Chrystus, który idzie tam, gdzie czujesz się dnem, tam, gdzie czujesz się do niczego, tam, gdzie czujesz się odrzucona, wymęczona, sfrustrowana, idzie właśnie tam i mówi: jesteś cudem w oczach Ojca. Jesteś cudem. Jesteś dziełem sztuki. Jesteś synkiem Boga. Jesteś Jego ukochaną córeczką. Bóg, Ojciec, nie wyobraża sobie, żeby Ciebie nie było. Z tą wiadomością rozpoczynamy czas zwykły. Ale Bóg mówi Tobie dzisiaj to piękne zdanie, tę dobrą nowinę, żeby Twoje życie, to zwyczajne życie, było przygodą nadzwyczajną. Żebyś Ty w tej swojej zwyczajności czuł się i odkrywał siebie nadzwyczajnym, nadzwyczajną, bo taką, bo takim widzi Cię Bóg. Nie jesteś problemem do rozwiązania. Jesteś cudem do podziwiania. Bóg nie wyobraża sobie, żeby Ciebie nie było. Amen.